Witam. Powiem o czymś, co nie było możliwe, przynajmniej nie mam takich informacji, na komputerach 8-bitowych, czyli likwidacja ramek. Jak retromaniacy wiedzą, komputery lat 80. czy wcześniejszych miały, które używały telewizora do wyświetlania obrazu, miały ramki. Powodem stosowania tych ramek było to, że telewizory przy tych skrajnych pozycjach obrazu wyświetlały go zniekształconego, czyli piksel nie był kwadratem, a robił się jakąś tam elipsą, prostokątem. Także jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to uruchomcie sobie emulator Spectrum, Atari, cokolwiek innego i zobaczycie te ramki nieszczęsne. Pierwszym komputerem, który nie miał tych ramek, to zdaje się była tylko Amiga. Mówimy o zastosowaniach takich domowych na zwykłym wyświetlaczu, czyli telewizorze. To się tam nazywało overscan. I teraz może przejdę trochę do teorii. Może niektórych ta teoria będzie nudziła, to sobie przewiną dalej. Załóżmy, że ten prostokąt biały to jest to, co może wyświetlić telewizor. Choć tu by trzeba też brać pewne rezerwy na to, bo obraz, który był generowany przez komputer, nie był wyświetlany przez telewizor, bo zwykle był troszeczkę mniejszy. Trochę linii odpadało na górze, na dole, po bokach. To już jest kwestia techniczna. No, dużo by można o tym mówić. Myślę, że jak ktoś chce, to już sobie doczyta, dlaczego tak było. Ale tak, załóżmy, że to mamy ten obraz, który jest generowany, może inaczej, wyświetlany przez telewizor, a tu mamy to, co wyświetla, co generuje komputer, właściwie jego układ wizyjny.
I dlaczego w C64 można było pozbyć się ramek? Coś rzecz niebywała. Wynikało to z tego, że można było obraz zarówno w pionie, jak i w poziomie zawęzić o 8 pikseli. Oczywiście ja tu proporcji nie zachowuję, ale skupmy się może tylko na pionowych ramkach, bo z poziomymi jest podobnie, tylko trochę trudniej w kwestii likwidowania, ale zasada działania jest ta sama. Czyli generalnie mamy obraz 40 na 25 znaków, ale możemy go zawęzić do 40 na 24. To oczywiście mowa o poziomym to z 40 na 39. I po co to było? Chodziło o to, że C64 miał sprzętowy rejestr do przesuwania obrazu w pionie o maksimum 8 pikseli, czyli nie zmieniając w ogóle żadnej zawartości treści obrazu, czy to graficznego, czy to znakowego, mogliśmy go przesuwać 8 pikseli. Niestety to by powodowało taki efekt, że jak zaczynamy go obniżać do 8 pikseli, to tu powstaje jakaś, że tak powiem, dziura, a te nadmiarowe piksele się chowają za ramką. No i żeby nie było tej dziury, zawężano obraz do 24 znaków, czyli tak naprawdę 8 pikseli, dzięki czemu nową treść można było tu umieścić i wysuwać bez migotania, bez jakichś tam skoków. No temat oczywiście, jak ktoś nie bardzo wie, jak to działało na C64 albo w ogóle w tych komputerach dawnych 8-bitowych, może być nie bardzo zrozumiały, a ja w ciągu 2-3 minut nie jestem w stanie tego sensownie wytłumaczyć. Mogę, nie ma sprawy, mogę nagrać film, pokazać na emulatorze 64, jak to wyglądało, na czym to polega. Ale to oczywiście zależy od Was, czy będzie odpowiednia liczba lajków, subskrypcji, udostępnień, a najlepiej kaw, czy wspieranie kanału.
No i dzięki temu, że ten obraz mogliśmy zawężyć do 24 pikseli, powstawała taka ciekawa rzecz. Stworzę tu nowy obrazek i skupimy się na tych ostatnich liniach i różnicą między 24, to powiedzmy, że to jest obraz, który ma 24 znaki, a ten ma 25, tak? Tu specjalnie rozciągnę. Jak działa układ wizyjny? Otóż on porównywał numer linii rastrowej i zależnie od ustawienia bitów w rejestrze, to już mówię z pamięci 16 D011 i któryś tam bit w nim, on mówił, kiedy ma zacząć wyświetlać ramkę. I teraz sobie wyobraźcie sytuację, że jest wyświetlany obraz, który został zwężony, znaczy nie, obraz normalny, a my pomiędzy tym normalnym a zawężonym każemy mu wyświetlić obraz nie 25 znaków w pionie, tylko 24. Czyli tu gdzieś mniej więcej zmieniamy ustawienia. I co się dzieje? Komparator w układzie wizyjnym w tym momencie czeka na tą linię tu u góry, która już dawno minęła. Gdybyśmy nic nie zmienili, to od tego momentu by wyświetlał ramkę, ale my zmieniliśmy mu na ustawienie tej tu linii. Ona minęła, więc jak się łatwo domyślić, nigdy nie zacznie wyświetlać ramki. Oczywiście to będzie działało tylko na, że tak powiem, jedną ramkę, czyli po wyświetleniu tu o, gdzieś w tym momencie trzeba znowu przestawić na normalny tryb 25 znaków. Można też zrobić to tu gdzieś wcześniej, no powiedzmy o, przed tym momentem trzeba przestawić na 25 znaków. To powoduje, że ramki znikają.
Na ramkach nie można wyświetlić grafiki, ale można wyświetlić sprite'y. Ładnie to jest zademonstrowane tu w filmie, który oczywiście linki będą.
Szukasz najlepszej ochrony dla swoich pach? Nasza
I've got here an issue of ZAP64 from August,
No niestety wpakowały się reklamy. Obejrzyjcie sobie ten film w całości. Tu można tłumaczenie sobie włączyć. To, co mogę powiedzieć. Sposób, który to został zademonstrowany, jest kiepski. Dlaczego? Otóż,
which is bit 3.
jak tu zobaczycie, mamy rozkaz. No rozkaz, tak, komenda to raczej w językach wysokiego poziomu. Gdy porównanie złe, skocz, tu mamy C032, czyli tu. Czyli kręci się to w kółko, czekając na którąś linię obrazu. Tam jest to wytłumaczone, że ten pasek, taki szarek, który się pojawia, to właśnie jest te czekanie. Nie polecam tego sposobu. Ja osobiście używałem tego w inny sposób. Otóż wywoływałem, znaczy kazałem najpierw wywołać przerwanie w linii tu. Tu przestawiałem na 24 znaki, czyli zmusiłem ten układ wizyjny do gubienia ramki. Natomiast w tych pierwszych liniach, i przestawiałem w przerwaniach, ustawiam generuj teraz przerwanie w linii na przykład piątej czy coś takiego. I gdzieś tu ustawiałem ponownie przerwanie na linię, o, na tą linię. No może to nie do końca jest jasne, jak mówię. Mogę to oczywiście dokładniej wyjaśnić, ale naturalnie, jak mówię, zależy to od Was, czy chcecie, abym to pokazał na kodach źródłowych, na emulatorze, bo nie ma problemu, żebym to pokazał na emulatorze, bo film, który tu Wam wskazałem, jest uruchamiany na emulatorze i bardzo ładnie likwiduje ramki.
Spróbuję to znaleźć fragment. O, tu właśnie pokazuję te zawężenie obrazu do 24, a nie 5 znaków w pionie, czyli te minus 8 pikseli. O, i tu mamy zlikwidowane ramki. Gdzieś tu dalej będzie też pokazane, jak sprite porusza się, a może wcześniej, że na tych ramkach sprite się porusza i go normalnie widać. Jeszcze tu trzeba powiedzieć, no tak, i w poziomie można zrobić to samo, dokładnie to samo, teoria jest ta sama, czyli tu można też właśnie zawężyć C64 w poziomie obraz, można równocześnie w pionie w poziomie. To właśnie chodziło o scrollowanie ekranu, ułatwienie pisania gier. I w poziomie jeden znak, że tak powiem, znika. Mamy możliwość manipulacji sprzętowej tego przesuwania obrazu. Właściwie to, żeby to dobrze pokazać, to by trzeba naprawdę pokazać, jak działa to przesuwanie obrazu, z czym to się wiąże i wtedy łatwiej to zrozumieć. Na tej zasadzie tak samo tu w odpowiedniej chwili, czyli o, powiedzmy gdzieś tu zmieniamy ustawienia układu wizyjnego. Po wyświetleniu tego obrazu, czyli czy tu, czy tu, czy tu, no ważne, żeby przed tym momentem znowu zmienić ustawienia. Problem jest, aby się wstrzelić dokładnie tu, w to miejsce. To nie jest tak łatwa sprawa, zwłaszcza że układ wizyjny, jak to się mówi, kradnie cykle maszynowe. Zatrzymuje proces. To jest tak, jak działa DMA. Zatrzymuje procesor i w tym czasie sobie coś tam robi. I im więcej duszków tu wyświetlaliśmy, tym więcej cykli jest skradzionych. W tym momencie naprawdę wstrzelenie się w ten moment tu, w to miejsce nie był łatwy. Zwłaszcza, że jak pamiętam, jeden cykl maszynowy to były 2 albo 4 piksele. Więc to nie było proste. Dało się to zrobić, ale trzeba było się naprawdę solidnie namęczyć. Jakkolwiek widziałem dema, gdzie po prostu nie było ramek ani pionowych, ani poziomych i na całym wyświetlaczu był jakiś obrazek. Łatwo domyśleć, ta główna część to była jakaś grafika multicolor, a tu po bokach i góra-dół to były duszki używające tych samych zestawów kolorów. W sumie one miały podobne ograniczenia co do kolorów, więc generalnie no, to było powiedzmy łatwiej co do tych ograniczeń, ale to nie było łatwe napisanie tego, ale takie dema możecie zobaczyć. Niestety procek jest obciążony w 100% przez czas generowania obrazu, czyli niczym jak to było w Atari 2600 czy ZX-80, ZX-81. Tyle, że tam, znaczy z Atari 2600 tematu ramek nigdy nie analizowałem, natomiast jeśli chodzi o ZX-80, ZX-81, to tam ramek, no właśnie, nie dało się zlikwidować, no musiałbym się temu przyjrzeć. Ale jeśli chodzi o naszą rodzimą produkcję, no produkcja to za duże słowo, rodzimy produkt, czyli Cobra 1, tam ramek w żaden sposób nie dało się programowo zlikwidować. W sumie to jest taka ciekawostka, no. Inne komputery jak Spectrum czy Amstrad nie pozwalały likwidować ramek, a 64 jak najbardziej. To wtedy tak się mówiono, że dało się wyciągnąć 110% mocy układu wizyjnego. O tym producenci układu po prostu nawet nie pomyśleli, nie przewidzieli, że można będzie coś takiego zrobić. Nie przyszło im to po prostu do głowy. Jeśli film się Wam podoba i chcielibyście zobaczyć szczegóły, jak dokładnie to zrealizować, ciut lepiej niż tam było pokazane w tym filmie, do którego linki będziecie mieli w opisie filmu, to naturalnie dużo lajków, wsparcia, kaw, no i wtedy dokładnie wyjaśnię, jak to działa, dam przykładowe kody programów. Robiłem to nie raz, więc nie jest to dla mnie wielkim problemem, aby sobie przypomnieć albo właściwie odszukać kody źródłowe, w których te sztuczki stosowałem. Przy okazji jeszcze Wam podpowiem, że jeżeli sobie zrobicie coś takiego, ten bajer, że zlikwidujecie boczne ramki, to zapomnijcie, że będziecie odtwarzali sample przy włączonym obrazie. I to jest to, o czym wielokrotnie mówię w wypadku porównywania AVR-ów do STM32, czyli do ARM-ów, że każdą rzecz z osobna można zrobić, ale jak kilka razy chcecie połączyć, to się to nie udaje. No bo jak użyjecie słabego procka, słabego sprzętu, bo sam procek, który już pokazywałem, nie decyduje o tym, na ile wydajny będzie kod, to choćby, jak to się mówi, hu na hu stanął, nie da się czegoś zrobić. Natomiast jeżeli sprzęt robi dobrą robotę, tak jak to jest w ARMach, głównie w STM, ale nie tylko, wtedy procek ma takie, można by powiedzieć, drugorzędne znaczenie. Kto używał jednych i drugich na poważnie wie, o czym mówię, a kto nie używał, no to i nie wie, to może dobrze, aby się dokształcił, żeby wsparł mój kanał i wtedy dowie się, jak to można robić. Zresztą wielokrotnie wiele rzeczy pokazywałem, ale nie wszystko. Są rzeczy, których jeszcze nie pokazałem, tylko o nich mówiłem. W każdym razie z góry dziękuję za oglądanie filmu i wsparcie. Do usłyszenia.